Tutaj też zauważyłem na Twitterze, że Fagata poddymia w kierunku Wardęgi cały czas, także jak widać ich rozstanie, wiecie, takie w kierunku różnych tam zarzutów i itp., które się działy też podczas wywiadu Szalonego Reportera, idzie dalej. No i Fagata tutaj poddymiła, napisała, czemu jest spina Wardęga i Kasjo i Wardęga obsrał zbroję i go nie będzie na programie. Będzie uciszanie Kasjo i nie będzie na żadnym programie z nim. Oczywiście tutaj wychodzi niedoinformowanie Fagaty, jak to tam jest oddzielna kwestia. Natomiast intrygujące jest to, że ona cały czas tak próbuje poddymiać w kierunku Wardęgi i tak bazując chyba na tej ich poprzedniej jakiejś relacji i wymianie różnych informacji, trochę tak poddymiać w jego kierunku, żeby złapać jakieś zasięgi. Takie mam wrażenie, bo nie wiem, czy ona coś wie takiego, co mogło tam Wardęgę wkurwić albo postawić w jakiejś niewygodnej sytuacji. Natomiast no tutaj raczej wychodzi pewne niedoinformowanie, bo oczywiście ma się pojawić face to face, który będzie prowadził Wardęga, gdzie Kasjo będzie mógł się skonfrontować zarówno z nim, jak i Boxdelem jednocześnie. Pewnie jest zazdrosna o Konopa. Co ty sugerujesz? <laughs> Bingo? A co to jest? Jakie bingo, kurwa? Bingo, spóźnienie, horoskop, Ripslip znowu przemawia językiem faktów, ustawione sytuacje pod revo shoty, krętacz, Patrycja śmieje się w tle, książka kucharska, przegląd Twittera Dezego, reklama zgrzytu, kłótnia z widzami, pierdolenie głupot, śmianie się z Dezego, pytanie z czatu o Habitice, losowa pasta na czacie, Patrycja wynosząca brudy na czacie, wymyślone pytania o Poe, Natan Marcoń, odnoszenie się do Gimpera, sprzęt dla starych ludzi, content dla dziesięciolatków, Fame MMA, nabieranie pan Leszysław na donaty, odklejka Dezego na czacie, nieczytanie czatu, oszukiwanie widzów. Pomówienia, kłamstwo i nieprawda. Brakuje siłowni też przede wszystkim. Nie, no ale dzisiaj tak. Czy się spóźniłem? Nie. Czy było o horoskopach? Tak. Czy Lipsi znowu przemawia językiem faktów? Nie. Ustawione sytuacje pod revo shoty? Powiedzmy, że tak. Krętacz? Nie. Bo udowodniłem z kwiatkami, że było. Patrycja śmieje się w tle? Było. Książka kucharska? Nie było o tym mowy. Przegląd Twittera Dezego? Nie. Był tylko... No dobra, no chyba, że podciągniemy ten jeden tweet. Reklama zgrzytów? Tak, wspominałem o zgrzycie. Kłótnia z widzami? Nic. Dzisiaj jest pełna zgoda. Mamy jednogłośną decyzję sędziów. Wszyscy się zgadzamy. Pierdolenie głupot? Dyskusyjne. Ja uważam, że nie, wy pewnie uważacie, że tak. Śmianie się z Dezego? <laughs> Oczywiście, że tak. Pytanie z czatu o Habitice? Nie było. Losowa pasta na czacie? Nie wiem, bo mało was czytam. Patrycja wynosząca brudy na czacie. No pewnie coś tam wyniosła. Wymyślone pytania o Poe. Nie było. Natan Marcoń. Nie było. Odnoszenie się do Gimpera. Tak, było, bo będzie jednak z nim odcinek teraz. Sprzęt dla starych ludzi. Nie było. Content dla dziesięciolatków. No tak. Fame MMA jest aktualnie. Nabieranie pan Leszysław na donaty? Tak. <laughs> No, to było. Odklejka Dezego na czacie regularnie zawsze możecie w ciemno zaznaczać. Nieczytanie czatu? Wystarczy, że raz spojrzę. I oszukiwanie widzów nigdy w życiu. To jest... Nigdy tego bingo nie skończycie, bo oszukiwanie widzów nigdy nie odhaczycie, kurwa.
Dobra, to możemy przejść w sumie do tego Cage'a. Tylko pytanie, nie ma jeszcze jakiegoś skrótu? Bo ty, Dezy, mi coś wysyłałeś. Dobra, to zobaczymy te 40 minut, bo mówicie, że jest dobry wątek i dużo rzeczy się działo, to sprawdźmy.
Tak, wtedy leciałem, teraz już nie, już się uspokoiłem, stary.
Przecież kurwa, jak cię odwiozłem, to wy tam na ciani kurwa byliście znowu. Ty kurwa nie jebany.
Stary, ale nie rozumiem, chłopie, stary,
Ostatnia nasza konwersacja, debilu jebany, to była taka, że kurwa w SMS-ach mnie przeprosiłeś z szalonym report...
przestań tak do mnie mówić, bo ja ci nie ubliżam. Bo ja ci nie ubliżam, przestań do mnie mówić, bo ja ci nie ubliżam.
Zamknij tą p***ę, kurwa, śmieciu jebany.
Ja ci nie ubliżam, przestań, uspokój się.
Chuj ci w ryj.
O, widzę, że bardzo ciekawa rozmowa się pojawiła. To już tak do końca będzie? Tak mocne argumenty będą padały? To jest poddymianie pod walkę, tak? Czy co?
Nie dzwoń do mnie.
Nie, nie wypraszam sobie, żebyś mnie...
W przyszłości, jeżeli by była taka propozycja, zawalczylibyście ze sobą, czy nie?
No to już wiadomo.
Stary, ale ja nie, kurwa, stary, po alkoholu...
Co namawia kurwa dupy, żeby je wyrwać.
No i kurwa, ale to teraz znowu pomówienie.
Idź do dubiela, kurwa, na zmiankę se tam jebać.
No i to jest pomówienie. Pomawiasz, patrz.
<laughs> O kurwa.
Czy ostatnia nasza konwersacja nie była SMS-owa?
Żal.pl, słuchaj.
Co napisałeś, to się nie witamy. A ja powiedziałem za...
Ej, mogę przewinąć kurwa do tego tematu tam z Wardęgą i ten, bo <laughs> nie chcę mi się tego oglądać, jak mam być szczery.
No i te 3 miesiące tak naprawdę robiłem tego parteru, tych zapasów, więc robiłem je trochę dla zwały. No ale po tej porażce Norberta, jak go poskromił Dariusz, no to i federacja stwierdziła, że to nie ma sensu, a przynajmniej nie za tyle pieniędzy, więc ja też dostałem informację, że Norbert chyba też nie za bardzo się chce bić.
Ale ja ciągle tego nie rozumiem, jak to, że za tyle pieniędzy to nie ma sensu. Czyli to, że Diz przegrał z Daro Lwem, to miałoby wpłynąć niby na to, że byłoby mniejsze zainteresowanie walką xayoo Diz? Nie wiem, kurwa, naciągane takie.
Daro chce się bić w ogóle z całą twoją ekipą i to naraz na jednej gali.
Zobaczmy, jak...
No ta, bo wiadomo, żeby go najebał. No ale właśnie to, ja powiem tak, ludzie i tak od początku mówili, że xayoo i tak by najebał Disa. No to ludzie tam też nie do końca jakby patrzyli na to pod kątem walki, tylko tego, kogo lubią. No to rozumiesz, to tak trochę, nie wiem, ja uważam, że to jest taki konflikt, że to kurwa kompletnie nie ma znaczenia. Że to w ogóle nic nie wnosi do sprzedaży, bo w chuj ludzi chciałoby zobaczyć legendarną walkę, gdzie xayoo napierdala się z Disem. I to serio, wyjebane by mieli, czy tam jaka była ostatnia walka Disa, czy coś takiego. Albo by oglądali, żeby zobaczyć, jak xayoo wygrywa, w sensie takim, wiadomo, że historyczny moment, albo w takim kontekście, że nie wiem, no bo jak Diz mordę dostaje, bo nie wiem, dużo ludzi go nie lubi, no. Ale Diz zrezygnował z walki po porażce. A skąd masz takie info, że Diz zrezygnował z walki po porażce? Ja uważam, dobra decyzja, Daro lepsza walka z xayoo Diz, który łatwo dostał, a ja tak nie uważam. Ja uważam, że tu nie ma żadnego powiązania, jest totalnie XD ta walka. I że nie że 100 razy bardziej wolę obejrzeć walkę xayoo kontra Diz.
Żeś kurwa...
Połamiesz się tam w tym oktagonie, w ciebie wjechał.
Ty kurwa bita, jak żeś raz podszedł do mnie i do bandury, żeś rękę podawał i podajesz takiego kurwa...
Jaka kurwa bita, zamknij tam tą pizdę.
Ręki nie umiesz dobrze podać, kurwa, ty coś pierdolisz.
Tipa.
Jak nie, bo ja po prostu lamusom podaję
Bym cię kurwa liściem zabił.
Podał ci karpia, no kurwa.
jak lamusom łapę, chłopie, więc króciutko.
Ja nie mogę patrzeć na tego człowieka, bo mnie...
Ale to on ci podał śledzia, czy jak?
Dobra, jak nie możesz patrzeć, to po twojej walce, chociaż i tak pewnie
Takiego?
Śledzia.
w pizdę dostaniesz i to możesz jeszcze raz w pizdę dostać.
Karpia.
Dwa razy dostać w pizdę na jednej gali, to będzie coś wielkiego.
Ty kurwa. No i będę musiał cię przekopać.
Ale Tuszol to on taki krótki ląd ma, czy on w jakąś rolę się wcielił? Bo ja nie znam go. Znaczy widziałem jeden klip z nim. To on taki jest ogólnie, czy...
No i chuj, no i dwa razy w pizdę na jednej gali dostaniesz.
Agresywny jak na wędkarza, no taki właśnie obraz wędkarzy, niby tam wiesz, na spokojnie rybki tego, a w środku się gotuje. Ja to pod Ezem też wiem.
Cześć, witam, witam. Słyszałem właśnie, że coś tam jest mówione na mój temat. Co tam się dzieje?
No jest mówione na twój temat, żebyś dostał kaosa od Ksaja.
No, gdybyście mieli teraz wyjść, myślę, że by była fajna bitka, bo akurat gdzieś tam przygotowywałem się do tego oleja, ale myślę, że potrzebował mnie jeszcze troszkę w treningu. To by było MMA 1, a nie, bo Xayoo się boi parteru.
I Gola znowu na poważnie, kurde, <laughs> analiza cała.
Czyli co, w przyszłości zobaczymy was, bo słuchaj, no na bitej śmietance bardzo mocno pomiędzy wami zawrzało. No i no czekamy. Jest jakaś mowa o tym starciu, czy nie ma?
No,
Xayoo już nóżka chodzi, zobaczcie, nóżka chodzi.
coś gadaliście o bitej śmietance, słyszałem, jak się jeszcze przed połączeniem.
To zaraz, Wojtku, bo ja jestem ciekawy, dlaczego Kasjusz chciał, żeby Wojtek dołączył.
No żeby w końcu, no bo wiecie, jak wyszło, że Grubas jest PDF-em, no to Gola raz tak, raz tak się odwracał, potem znowu przyjaciel, to no dla mnie, ja nie lubię takich fałszywych ludzi po prostu.
Oj, Kasjusz, to ty... Nie, nie, Kasjuszu, w życiu...
Więc dlatego zaproponowałem, żeby mu teraz pomógł chociaż.
Nie. Oj, Kasjusz, w życiu nie
Ja czasami jak słyszę Kasjo, to mam takie wrażenie, jakby on na głos mówił wszystkie takie, nie wiem, potencjalne żale, które wyobrażam sobie, że mógłby mieć Boxdel, tylko których Boxdel nie może wypowiedzieć. Serio, to czasami tak kurwa brzmi, jakby Kasjo takie różne rzeczy rzucał w powietrze, które Boxdel być może chciałby powiedzieć, ale nie mówi.
Kontaktowałem się z Michałem wielokrotnie, rozmawialiśmy, dzwoniłem do niego i także tutaj nie mam nic sobie do zarzucenia.
No. To czemu wrzuciłeś oświadczenie?
No to już akurat jest nasza prywatna sprawa i
A, prywatna, no ludzie by chcieli, bo oświadczenie było publiczne, to ludzie by chcieli wiedzieć, kurwa.
Michał to też mówił, niebawem wyjdzie, niebawem też wyjdzie, niebawem wyjdzie, niebawem wyjdzie, niebawem wyjdzie podcast Sylwka z Michałem, dowiesz się, jak to wszystko wygląda.
A to jest wasza prywatna, kurwa. Wrzucają publicznie wszystko, a potem prywatne wszystko. A, podcast, no tak. No.
Ale to też nie było przypadkiem tak, poprawcie mnie, że Boxdel trochę miał pretensje do Goli, że tak zrobił, w sensie nie ogólnie, że się odciął, bo mówi, że no rozumiem względy biznesowe i tak dalej, tylko że zrobił w tej formie takiej jakiegoś tekstu i coś Boxdel gadał, że on by nagrał jakiś filmik, coś tam, że inną formę by tego przyjął zamiast takiego suchego oświadczenia. Było coś takiego. Czyli że nie było tak totalnie na czysto, że Boxdel mówi, nie Wojtek, ja wszystko rozumiem, ludzik, tylko była jakaś taka zadra w kierunku tego, że postąpił tak, a nie inaczej. Było coś takiego.
Wiesz, słuchaj, ty się, Kasjusz, ty się odwróciłeś, Kasjusz, od fejmu po podaniu ręki, złożyłeś własną federację, kiedy ja stary
Ale ty też tam się udzielasz, czy co?
Gdzie się odwróciłem?
naprawdę, Kasjusz, Rafałowi, powiedziałeś, że to będzie.
Miałem kontrakt jakiś? A Rafał to jest mój przyjaciel?
Słuchaj, Kasjusz, ja nawet nie chcę z tobą o tym dyskutować, bo
No to na...
<laughs> Aha. <laughs> Ups, nieudana odbitka, nieudana odbitka. Kasjusz, ja nie chcę z tobą o tym gadać. Aha. Kasjusz jest takim konfliktowym człowiekiem, to jest ich sprawa między Boxdelem a Golą. A czy uważasz, że to też jest ich sprawa pomiędzy na przykład Wardęgą a Boxdelem, albo ogólnie rzeczy, które Boxdel sam publicznie podnosił, też odnosząc się do różnych rzeczy, czy wtedy też to jest ich prywatna sprawa? Bo ja to takie mam raczej, że to już nie jest prywatna sprawa, jeżeli to poszło publicznie. Ja uważam, że jeżeli już jakiś wątek został ruszony publicznie, to już nie jest prywatny, no. Ale co Kasjusza obchodzą relacje między Boxdelem a Wardęgą i kto kogo jak potraktował? No jak to? No bo w publicznej przestrzeni masz zgrzyt pomiędzy tym, o czym mówią, tym, co się dzieje, informacjami, jakie były przedstawiane, zachowaniem poszczególnych osób. No Serio?
Zawdzięczasz mi wiele. A to, że jesteś osobą niewdzięczną, to jest inna sprawa.
A w czym ja nie jestem wdzięczny, powiedz mi?
W tym, że to ja bardzo ubiegałem, żebyś zawalczył.
No dzięki mnie kurwa zarobiłeś miliony.
W tym, że to ja tobie dałem szansę, dlatego również jestem tobie wdzięczny.
To czemu ty nie jesteś wdzięczny?
Dlatego ja do ciebie nie mogę jakoś bardzo źle mówić, chociaż uważam, że jesteś osobą niewdzięczną
Ale ja dla ciebie kurwa nie mówię źle, że zaproponowałeś mi walkę wtedy.
Dobrze.
O, ci się pogodzili na koniec. Czemu ten Kasjusz tak krzyczy? Bo kto krzyczy, ten ma rację, bo przejmuje całą przestrzeń w rozmowie i jego zdanie wybrzmiewa, a drugiej osoby nie słyszysz, no chyba że wejdzie w ten sam ton i wtedy to już się nic nie dowiesz, no chyba że znowu w trakcie oddechu coś rzucisz, kiedy druga strona łapie oddech, no to wtedy znowu coś usłyszysz. To chyba jest taka taktyka na zakrzyczenie. Zresztą praktykowana też w polskim Sejmie.
Wróć jeszcze proszę tylko do xayoo, co on mówił, bo też chcę usłyszeć, co on powiedział o mnie.
xayoo powiedział, że jesteś p***ą na backstage.
No to usłyszeć od xayoo.
O Jezu.
Chcę, żeby mi to powiedział wprost, a nie
Ale on powiedział, że
No co ty, Wojtek, nigdy bym tak nie powiedział.
No xayoo, dlatego wolę, jeżeli tak coś mówisz, to powiedz mi to bezpośrednio. Albo...
O Jezu! O kurwa, no nie mogę. No Wojtek jest niezastąpiony, naprawdę. Wojtek jest wspaniały.
Przecież ci to powiedziałem wprost i powiedziałem ci to w ten sposób, że jeżeli ty masz do mnie problem i zjawiłeś się na moim wydarzeniu, to wolałbym, żeby cię tu nie było. Powiedziałem ci to w twarz i wtedy powiedziałeś, że problemu nie ma, więc nie musiałeś wychodzić.
Dokładnie.
No tak, no to Wojtek, już gadaliśmy o tym 3 razy, o tej sytuacji.
No to nie wiem, po co telefon do mnie, skoro mówią, że wywołujesz mnie do tablicy.
To jeszcze czwarty raz pogadamy na konferencji i będzie...
To się pytaj Ulfika, no to on jest diabełkiem tutaj.
Ja diabeł.
No bo nakręcają walkę, kurwa, na siłę.
Ale to nie zmienia faktu, że ty się obsrałeś.
Nie, nie obsrałem się, tylko ja nie dam tej kurwa zarobić pieniędzy w taki sposób. Ja go mogę poza galą.
Olejnik, jeżeli nas oglądasz, napisz do
Mogę, o, wygrany zgarnia wszystko. Olejnik, dawaj. Dawaj.
Olejnik,
Ale najpierw Wronek, bo chciałbym, żeby Wronek go napierdolił.
Chciałbym wypromować Wronka. Wronek najpierw, tak. Wronek.
Olejnik Kilka walk.
Wygrany bierze wszystko.
Ale czemu ty tak bardzo tym Wronkiem się tak zasłaniasz? Czemu?
No bo chcę dać walkę Wronkowi, żeby sobie powalczył.
A, no właśnie.
Lamusa.
Dziwne, bo oni chcieli robić Wronek kontra David Tibijski zadymiarz. Zestawiania się same tworzą w locie.
Naplułeś tam wszystkich dookoła, weź chłopie. Wywiąż się ze bo ja to mówię rody, no to teraz mnie spotkasz, to szczekaj, albo jeszcze zmieniamy zasady.
Zlecie
Teraz to ja w ciebie wjadę.
Tak, kim ty kurwa jesteś, ty?
okazji. Słuchaj mnie, ja się zawsze wiązuję. Skurwysynu
Ty kurwa, ale ci wykurwię, ty kurwa za słowo teraz, ale ci wykurwię.
Rozpierdolę ci łeb, pierwszej lepszej okazji, tylko cię zobaczę, wjeżdżam w ciebie.
Sam jesteś kurwa nie mogę takich Kurwa, to, ale nie, no teraz za te słowo, to ci wykurwię tak na listę.
Już wiesz sobie, kurwa, koleżków, na wszystkie
Nie spodziewałem się aż tak kulturalnej dyskusji między Alanem a Ferrarim. <laughs> O Boże jedyny.
Panowie, to czekajcie. Ja bym bardzo chciał zobaczyć wasz pojedynek, więc może wykorzystajmy ten moment. Może teraz, Alan, masz...
Nie. <clears throat> Idealna podkładka pod walkę.
I leżał w szpitalu, sam sobie na pewno tego nie zrobił.
Przeprosisz Mateusza za to, czy nie?
Ale za co mam przeprosić? Ja powiedziałem, że dostałem, że nie, ja nie powiedziałem, że jest nożownikiem, tylko że dostałem takie informacje.
<laughs> Ja nie powiedziałem, że jest nożownikiem, ja dostałem takie informacje. Tak, no faktycznie, rzuciłem je w przestrzeń publiczną.
Skamlasz o walkę, piesku.
To co, panowie, dogadacie się teraz?
Miałeś okazję,
<laughs> Jezu, nie mogę z Huberta. Hubert jest niesamowity. Ci tu się cisną, to tak. To co, walka? Będzie ta walka, nie będzie? To co, dogadacie się teraz?
<laughs> No ale widzisz, ale sam mówisz, że nie wiesz, jak było, a łazisz kurwa do internetu i gadasz.
Ale ja powiedziałem, kurwa, nie powiedziałem, że jesteś żadnym jakimś nożownikiem, tylko powiedziałem, że jest...
Chłopie, przecież to dla mnie jest wstyd jak chuj.
Mocne słowo, zapraszam do face to face. No, tak to wygląda trochę.